Se levaient nos partisans.
And just because he's human.
Anarchizm rodzi się na twoich oczach, w przejściach podziemnych, tanich blokach.
Idzie prawdziwa rewolucja anarchistów. Będzie anarchia. To, co jest, się zburzy, połowa ludzi wyginie, ale reszta będzie szczęśliwa.
Siema elo, siema elo, Radio Anarchia. Przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. Dzisiaj bardzo ważny odcinek mówiący o tym, w jaki sposób nie iść na demonstrację. To jest bardzo ważne, ponieważ wiadomo, że, że prezentujemy ruch anarchistyczny i tutaj najważniejsze jest to, żeby, żeby nic nie robić. No, żeby sobie po prostu żyć, czasem coś przeczytać, wypić kawę, iść do pracy, na studia, edukować się, rozwijać, potem zająć jakieś dobre stanowisko, żyć w miarę wygodnie, właśnie, a przede wszystkim nie przeszkadzać, to jest bardzo ważne. Dlatego dzisiaj taki, można powiedzieć, tutorial, znaczy ja w sumie ogłosiłem jakiś taki konkurs na jakiejś grupie w stylu jak, jakich wytłumaczeń używać, ponieważ wiadomo, ostatnio był strajk kobiet i trzeba było od czasu do czasu, przynajmniej tam z dwa razy, jak tam codziennie były w miesiącu demonstracje, to tam z dwa razy się wypadało pojawić, no żeby już tak nie było takiej wielkiej lipy. Natomiast do innych sytuacji, do innych demonstracji, które były codziennie, no wiadomo, że to się nikomu nie chce, to trzeba było używać różnych wytłumaczeń i ogłosiłem taki konkurs na, na najlepsze wytłumaczenie z niepójścia na demonstrację, czy ze swojej absencji takie, nie? Że, że po prostu, że nie idziesz na demonstrację, co mówić wtedy, co mówić ludziom, którzy tam niefortunnie do ciebie wys- wyślą wiadomość, czy, czy, czy dzisiaj się pojawisz, czy, a jeszcze broń Boże, jakbyś mógł podtrzymać transparent, czy podtrzymać flagę, no czy po prostu być z nami. To to jest beznadziejna sprawa. Takim pierwszym wytłumaczeniem, chociaż nie najlepszym, ale jednym z takich dobitnych jest, że sorry, ale mam dzisiaj kurs żeglarstwa. No i teraz tu ja ha, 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 ale potem zawsze patrzę, że moi znajomi wcale się tak z tego nie śmieją. I, i teraz właśnie dzisiaj tak mi doszedłem do wniosku, dlaczego się z tego nie śmieją, ponieważ kurs żeglarstwa jest bardzo ważny, ponieważ kiedyś miałem kolegę, takiego też anarchistę, który po-, stał się tak zwanym bogaczem, on tam potem wszedł w jakieś tam koligacje z prawnikami, stał się jakimś tutaj wielkim prawnikiem, no bo oczywiście studia sobie na boczku robił. Jest coś takiego, że jak wejdziesz w środowisko bogatych, to to też jest jakiś sposób zachowań, to jest też jakiś sposób, to taka, taka trochę subkultura, można powiedzieć, podkulturę oni tworzą, nie? I pewien sposób zachowań jest wymagany i pewien też stan posiadania. Przede wszystkim trzeba mieć właśnie, wiadomo, już jakiejś tam klasy samochód, zegarek, ubrania i tak dalej, ale co ważne jest w, u tak zwanych bogatych, to to, że trzeba mieć żaglówkę. Znajomi i, i, i człowiek, który y, chodzi na ten kurs żeglarstwa, on przyzwyczaja się już do tego, że y, no i właśnie, aha, i właśnie jeżeli nie masz tej, jeżeli już na przykład kupiłeś żaglówkę, a nie masz kursu żeglarstwa, no jesteś w innej dupie, no bo nie możesz się ze znajomymi, z kumplami, z, ze zna-, z, spotykać na tej żaglówce i tam oczywiście chlać i brać narkotyki, bo nie masz tego kursu żeglarstwa i wtedy cię pały tam, czy ktoś tam trafi i jest dupa zimna. Także kurs żeglarstwa jest bardzo ważny, nie? Tutaj trzeba naprawdę się skupić na tym, nie łazić na jakieś demonstracje, pierdoły i takie rzeczy, nie? I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego wniosku, idąc przykładem tego kolegi. Ten kolega bardzo się wstydzi tego, że miał kiedyś koligację z ruchem anarchistycznym, że to taka jakby biała plama w jego życiu. Zresztą chyba też nie jego, bo y, y, innych tutaj kolegów, znajomych też. Także to jest też tak do ciebie, że jakbyś chciała, chciał robić karierę w biznesie, w ośrodkach prawniczych, rządowych czy policyjnych, co, co jest dość, dość częstym przypadkiem u anarchistów, to lepiej tym anarchistom po prostu nie zostawaj, no bo potem ktoś ci gdzieś zrobił zdjęcie, ktoś ci to będzie wypominał, ktoś ci będzie to szantażował i, i wstyd cholerny, nie? Także tu trzeba uważać. Także nie chcę się też za bardzo tutaj powtarzać, bo pewnie już mówiłem o tym, że akurat trzeba wyjść wtedy z psem, przewinąć dziecko, iść do lasu, różne takie, to są takie przyziemne zupełnie sprawy, który, do których ja się przyzwyczaiłem, że, że, że takie ludzie mają powody, także tutaj wybiorę takie bardziej oryginalne. Dla mnie wygrała, wygrała sytuacja, jak ktoś powiedział, że <clears throat> nie traćmy teraz energii. Przypuśćmy, idziesz na... Robimy tutaj jakiś większy protest, czy wskoczysz na demonstrację? Nie, no nie traćmy teraz energii. No i to już tutaj nie wiadomo już co powiedzieć. No jak nie traćmy teraz energii, no to, to kiedy ją straćmy? To na co my ją w ogóle chowamy, tą energię? Jaką energię w ogóle, nie? To, to są jakieś takie... To to już jest naprawdę takie z dupy, to jakbym kurwa oglądał yy, starożytnych kosmitów, coś mi się tak wydaje tutaj, nie? Że to jest jakieś takie... No już tak jak ktoś... To jest po prostu the best, kurwa, to jest po prostu najlepsze wytłumaczenie dla mnie życia. Nie traćmy teraz energii. Mhm. No dobra. Nie? To, to już ręce opadają, to też jest bardzo ważne, yy, jak to zostanie odebrane. Jak to zostanie odebrane i nie prowokujmy, nie? Przypuśćmy, to już nawet nie chodzi o demonstrację, już w ogóle, żeby coś robić. Przypuśćmy, zawiesić wlepki nie można, bo się wtedy zdenerwuje pani, która to potem będzie zdrapywać. No, już o tych żyletkach to już mówiłem, że broń Boże takich rzeczy. Takich rzeczy już na pewno nie można robić. Także wlepki nie. No, no malowanie nie, no bo się wtedy obrazi pani z administracji. No, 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 no koniecznie nie można zamalowywać murali naziolskich, no bo wtedy prowokujesz, nie? Prowokujesz wtedy ośrodki kibicowskie, ośrodki prawicowe i oni są potem źli, tutaj o to chodzi, że oni są źli. No nie można, wiadomo, malować grafici... Pracek, pracka to się mówi, prack, pracek graficiarskich, no bo się wtedy obrażą graficiarze, nie? I wszyscy się obrażą, bo jak wiadomo, to, to jest fakty, że anarchistów wszyscy lubią, nie? Wszyscy kochają nas, mówią, że jesteśmy najlepsi. I tutaj bardzo ważne, żeby się, się różne grupy społeczne nie obraziły.
Ponieważ będzie wtedy im przykro i nam będzie przykro, bo bycie anarchistą to przede wszystkim być lub- lubianym człowiekiem. Idziesz tam gdzieś do siebie na studia, siema, siema koledzy, siema dziewczyny, ja chciałem się do odpowiedzi zgłosić, nie? Potem idziesz do prasy, tam, tam sukcesów w chuj, nie? Jesteś takim dyrektorem, zresztą tu znany nasz kolega dyrektorem Lasów Państwowych został, tak, Lasów Państwowych to Matecki został, ale dyrektorem kolei państwowych, nie? I wszyscy cię lubią, bo jesteś takim fajnym, bo, no bo przecież nabrałeś doświadczenia w latach działalności w anarchizmie, byłeś tam, tam aktywistą, no to już wiesz mniej więcej, jak ludzi organizować, no to już masz pewne doświadczenie. Zresztą doświadczenie też można nabierać sobie na Food Not Bombs, tam przychodzić i przypuśćmy do C V sobie wpisywać akcje charytatywne, że, że robisz, że jesteś gość. Prezesem możesz zostać też Food Not Bombs, jak kiedyś nasz znajomy tutaj. Także fantastyczna sprawa generalnie. No jak wiadomo, też od co najmniej chyba piętnastu lat yy, anarchist, osoby anarchistyczne nie robią yy, z własnych manifestacji, bo jest nas za mało, bo jest nas, przypuśćmy, na mieście z czterech, yy, w tych ośrodkach studenckich jest tam z piętnastu. No to demonstracja trochę lipa. Trzeba się podpinać pod różne inne demonstracje, także tutaj też jest bardzo ważne, że, żeby na te demonstracje, jak już się, się zbierze grupa pod wezwaniem y, trzy osoby, to żeby na te demonstracje nie brać żadnych flag i nie brać transparentów. No bo wiadomo, po pierwsze, jak to zostanie odebrane, po drugie, żeby jak już chcesz wziąć te flagi czy transparenty, trzeba się koniecznie spytać wtedy organizatorów. Trzeba się spytać organizatorów, no żeby oni się potem nie obrazili, bo, bo mogą się obrazić. Poza tym, no jak wiadomo, anarchist, a, ruch anarchistyczny nie jest mile widziany na, przypuśćmy, demonstracjach liberalnych czy, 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 czy lewicowych. No bo robi takie głupie wrażenie, bo po pierwsze są tak, ubrani na czarno zawsze, yy, jakieś mają hasła z dupy, czarne flagi, to, to się wiadomo, że źle kojarzy, no bo czarny kolor jest takim kolorem negatywnym, no, bardziej tutaj by się przydały flagi z Unią Europejską, czy takie fioletowe na przykład, a te czarne to tak nie, niezbyt się dobrze kojarzą społeczeństwu, więc lepiej, jak już ruch, osoby anarchistyczne przychodzą na demonstrację, to już po prostu niech oni tam sobie stoją i po prostu robią tłum, nie? Że jak no normalnie na demonstracjach tam lewicy jest trzydzieści osób, to będzie trzydzieści trzy, przypuśćmy, nie? Także pytać się organizatorów, czy my akurat możemy tutaj zagościć, czy możemy przyjść, a no i też trzeba spytać też organizatorów, czy, czy, czy brać flagi, czy brać jakiś tam sprzęt, transparenty, bo, no bo to może nie pasować troszeczkę do koncepcji. Zresztą tutaj też anarchist, ruch anarchistyczny jest przeciwko kapitalizmowi, a to się czasami troszeczkę gryzie z, z kodem, z liberałami, którzy też chcieliby, którzy w sumie mają wyjebane to, czy, czy, czy tu przyjdą nacjonaliści, czy anarchiści, no po prostu chodzi o to, że od czasu do czasu jednak tam nacjonaliści są przeciwko nim, no a my nie mamy, a my czasami tam wpadamy, no żeby yy, się pokazać, przypuśćmy. Także właśnie no nie mam czasu, yy, mam dzisiaj wykłady, mam dzisiaj pracę, mam dzisiaj coś tam. Yy, to są takie już bardzo oklepane, właściwie wstyd już o czymś takim mówić, bo, no bo to już jest nudne, nie? To, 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 no ten też dobrym, dobrym przykładem jest to, jak będzie cieplej, nie? Jak będzie cieplej, to już o tym był cały odcinek. Generalnie, no, jak jest zimno, to to jest słabo, nie? No bo można się tak przeziębić, yy, można wtedy się załatwić koronawirusem, co też, yy, ten argument też był bardzo yy, trafny tutaj, no bo po prostu było tyle ludzi, że się można tam było zarazić koronawirusem. Dużo, dużo fajnych wytłumaczeń tutaj, jakbyście mogli pisać pod, yy, pod tym odcinkiem, yy, jakie wytłumaczenia wam najbardziej tu przypadły do gustu, jakie zapamiętaliście i co? No i najlepiej nie słuchajcie już tych odcinków naszych, tutaj Radio Anarchia, nie chodźcie nigdzie, yy, no bo po co tracić energię? Nie, nie traćmy teraz energii, po prostu przyjdzie ten czas, przyjdzie czas po prostu rewolucji i wtedy wszyscy im pokażemy. Pokażemy po prostu im, wtedy można iść do Żabki, zabrać tam browara i powiedzieć rewolucja, kurwa, nie? No, na razie.